Spotykamy się dzisiaj na wyjątkowej uroczystości przekazania do użytkowania nowego ambulansu wodnego dla Bieszczadzkiego Pogotowia Ratunkowego SP ZOZ w Sanoku. To wydarzenie ma nie tylko lokalne, ale i ogólnopolskie znaczenie, ponieważ wpisuje się w szerszy proces systematycznego wzmacniania struktur ratownictwa medycznego w Polsce, także w miejscach, które ze względu na swoje uwarunkowania geograficzne wymagają specjalistycznych rozwiązań. Na terenie naszego kraju co roku sezonowo na okres letni uruchamianych jest 6 wodnych zespołów ratownictwa medycznego, wyposażonych zgodnie ze standardem zespołów podstawowych, z czego jeden działa w strukturach Bieszczadzkiego Pogotowia właśnie tutaj, na akwenie Jeziora Solińskiego.
Znajdujemy się w szczególnym miejscu, w miejscu, które jest często odwiedzane nie tylko przez mieszkańców Podkarpacia, ale z całej Polski, z Europy i ze świata. Nasze przepiękne Bieszczady i akwen soliński z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem turystów, osób, które chociaż na chwilę chcą tutaj przyjechać i spędzić trochę swojego wolnego czasu. Dlatego też to jest naszym zadaniem i ogromną odpowiedzialnością zapewnić turystom odpowiedni poziom bezpieczeństwa.
Nasi ratownicy docierają tam, gdzie inni nie mogą, niosąc pomoc w momentach największego zagrożenia. Dzięki ich profesjonalizmowi, szybkiemu reagowaniu i każdego roku udaje się uratować życie wielu osób, dla których liczy się każda sekunda. W trudno dostępnych rejonach wodnych ich obecność bywa często jedyną nadzieją. Skala potrzeb potwierdza sens istnienia takich zespołów. Od 2019 roku przez 5 sezonów Wodny Zespół Ratownictwa udzielił pomocy około pół tysiącu osobom. Wśród nich dominowały przypadki urazów, reakcji anafilaktycznych, nagłych zachorowań, nagłego zatrzymania krążenia i utonięć.
Państwo terytorialnie, jako gmina Solina, jesteśmy tak położeni, że czas dotarcia drogą lądową do miejscowości Zawóz z Polańczyka to jest około 30 minut, natomiast drogą wodną to jest 10 minut. Mając to na względzie, właśnie ten plan oddolnie tutaj wszędzie lobbowaliśmy.
Już 15 czerwca na wodach Jeziora Solińskiego rozpocznie służbę nasza pierwsza własna, w pełni wyposażona karetka wodna. Równocześnie ratownicy rozpoczną pracę w nowo zorganizowanej podstacji.
Z roku na rok również dodatkowo zwiększam środki na zapewnienie bezpieczeństwa osób przebywających nad akwenami wodnymi. Ogłaszając konkurs dla organizacji pozarządowych, rozpoczęło się od kwoty 160 tysięcy, w roku ubiegłym 180, w tym roku 220 tysięcy.
Po to, aby w sposób profesjonalny organizacje pozarządowe mogły czuwać nad bezpieczeństwem osób tutaj przebywających.